Drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku wyciągamy wtryski, będziemy regenerować, no i odpalimy na tych nowych wtryskach, także zapraszam do oglądania. Będę zdejmował tą pokrywę klawiatury, bo wyciągniemy sobie wtryski, żeby zawieźć, no kolega mi po prostu zrobi na maszynie, ustawi, zobaczymy, który tu leje i tyle. Wszystkie są do wyjęcia, do sprawdzenia. Rozbieramy klawiaturę. O, a tu się cała... Ale tu suche było to. Całe się wykręciło, no dobra. Położymy sobie tu. Żeby to poustawiać, troszeczkę mu zwiększymy ciśnienie. Dzięki czemu będzie mniej kopcił, może troszeczkę mniej palił. No i co? Mam taki plan, aby mu zrobić cały wydech. O, tutaj właśnie o to mi chodziło, że się wykręci. Aby zrobić cały mu wydech, odwzorować ten wydech, co tutaj mamy. Przetnę go na pół, zobaczę, jak on tam wygląda i cały zrobię z kwasu, z kwasówki. Tylko że po prostu, no całe to kolano tak jakby będzie zespolone tutaj i będzie po prostu do góry. No i cała filozofia. A tutaj no będzie, zobaczymy, czy nie będzie trzeba zrobić tego z tą końcówką, żeby był ten oryginalny dźwięk. Ale no to wszystko jeszcze wyjdzie w praniu. A chcę tutaj od razu z grubsza puścić większą średnicę, żeby ten dźwięk był taki bardziej tu, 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 tu. <laughs> Żeby to rumotało bardziej, nie? No ale to wszystko wyjdzie w praniu, jak będę to robił. No co, spawać kwas umiem, kwasówkę, także może mi się to uda zrobić. Tutaj oczywiście zrobię wypust taki i tu pójdzie nazwa oczywiście tego projektu, ale no to wszystko jeszcze w swoim czasie, jak będziemy to robić. Dobra, ściągam tą, co tu jest grane. O, coś tam syf wpadł. Może nie. O, ciekawa uszczelka tu jest. Ciekawa uszczelka. O, a tutaj patrzcie <laughs> jak trzymała, wpadła do środka. No i jak tu miało nie lecieć, o. Dlatego on cały tutaj użygany olejem jest. No ta uszczelka się po prostu przesunęła cała, widzicie to? O. No tutaj mam teraz tą korkową taką zakupiłem.
Ty, ale ta uszczelka, ona nie jest głupia. Pierwszy raz widzę taką uszczelkę. Bo zazwyczaj te korkowe były, nie? No dobra. Ale ta uszczelka nie jest głupia, powiem wam. Bo to, o, to jest, słuchaj już. Ale taka, jakby taka nowa była, no to ona jest fajna. Tylko tu ktoś po prostu ją źle założył, bo źle, no bo nie trafił na te kołeczki ustalające, nie? Tutaj coś to musiało być źle założone, bo to nie trafiło, albo się po prostu przesunęła. I tyle. Dobra, ściągamy tą rurkę od przelewu. Tak patrzę, czy czasem gdzieś tu coś nie jest. Tutaj ten wtrysk, widzę, że tutaj był kombinowane coś. Patrzę, czy tu czasem rurka gdzieś coś nie pęknięta. Tu się opiera. O, tu już będzie dźwięk. Będzie dźwięk. Nie, nie będzie, bo to nie ma znaczenia. Ale tu tak się nie powinny opierać. Przy okazji założę sobie nowe gumeczki, bo mam gdzieś je. Kupiłem kiedyś i powinienem je mieć. Także chyba znajdę. Dobra, wyrzucam to. Albo tu rzucimy, bo to i tak wszystko do mycia. No i co, teraz rozkręcimy sobie te rureczki i postaramy się wyjąć te wtryski. I przeszedłem z tej strony troszeczkę wygodniej na rękę i odkręciłem wszystkie. Tam jakoś tak nieporęcznie było z tamtej strony. Dobra. Jedną mamy. No i teraz rozkręcamy. Dalej.
No i dobra, mamy tutaj rozkręcone. Zobaczymy, jak będą wychodzić. Najprostsza metoda, czyli na wagę po prostu, nie? Ale tu widzę, są inne wtryski, tu są inne. Coś tu to tak właśnie z tymi wtryskami. Te trzy są inne, te dwa inne. Nie. Te trzy inne i te trzy inne. Zaznaczymy sobie, gdzie który był. Gdzie który był. Będziemy wiedzieć. Szósty, piąty, czwarty, trzeci, drugi, no i pierwszy. Może coś to było. O, tu. I będziemy składać. Następny wyciągamy. O, tak wyciągamy, nie? Podważamy sobie i o. I szmatka. No i mamy już. Mamy już skurczybyśka.
Widzicie? Ten. Ukopcony. Najprawdopodobniej, bo te wszystkie wyglądają jednakowo, a tamten normalnie ma nagar ukopcony. No i teraz czyszczę sobie te gniazda zaworowe tam, żeby już to mieć czyste. Tutaj te wszystko poumywam, bo tu o, pod tymi wtryskami brudek. To wszystko odkurzę, umyję jak należy. Już będę miał gotowe. Tutaj pod uszczelkę poszykuję. Całą pokrywę klawiatury wyczyszczę. No, tu bardzo często tak się zdarza, tutaj też tak było włożone, że na brudne jest, niewyczyszczone te gniazda zaworowe i na brudne złożone i to później gdzieś nieszczelności, te podkładki tak leżą, bo leżą, bo nie chce się wyczyścić przed włożeniem wtrysku tych gniazd. A to jednak ważne, żeby tam nic nie leżało na spodzie i żeby to ta podkładka tam ładnie siedziała, nie? I jadę teraz zawieźć wtryski do sprawdzenia i do ustawienia, żeby ciśnienie zwiększyć trochę. Dwa zestawy wziąłem od jednego silnika i od drugiego i jadę to zawieźć. A patrzcie jeszcze, co wycinałem. O, takie sprężyste podkładki, to są takie sprężynki jakby pod zawory do kompresora. O, ale jeszcze jedno, patrzcie, co to się narobiło. Tu z takiego wycinałem, no na wzór to jest. I tu jeszcze zepsułem niechcący, bo położyłem, żeby ustawić, bo była blaszka takiej samej szerokości, jak jest średnica tego, nie? I kładłem sobie to, żeby idealnie ustawić. No i zapomniałem zdjąć i dziurę wypoliło i o. Ale na szczęście zrobiłem z zapasem tego, także będzie ok. I są nawet mocniejsze te sprężynki niż ta, nie? No, bo to jest tak o, podgięte i to jest z sprężystej blachy zrobione, nie? Ale udało się. No i mechanik zajęty, warsztat się maluje, a ja tu o, już mam 4 dobre, tutaj końcówka wymieniona i ustawiamy. <laughs> Profesor Łukasz mi pomaga, jest od pompowania. <laughs> Pompuj, pompuj, pokażemy im.
O, widziałeś? Jeszcze trzeba mu trochę. A może by tak pompowtryski założyć do bizona? Co? Tu leci ci, o. Lubię dzisiaj jeszcze. No i zwiększamy mu deczko, bo jest 185. O, na 190 zrobimy. Uwaga, próba kolejna. Dobra, pompuj, pompuj. Ha?
Idealnie.
Jest idealnie, dobra. Ale puknij jeszcze, pokaż im, jak ładnie pryska. Mocniej. O, widzisz, tero tak. No i tu mamy kolejnego, sprawdzamy i ten jest, trzeba zmniejszyć mu ciśnienie, bo ma za duże. O, ponad 200. No i tutaj już mamy 5 gotowych. W dwóch są końcówki wymienione. Tutaj wszystkie są już ustawione ładnie. Podkładki wszystkie nowe pójdą. Tutaj jeszcze jedna końcówka do wymiany została. To jest ta, która... O, to była ta do wymiany, czy tak, ta. No to jest ta właśnie z tego silnika. No co to kopciło tak, nie? No i założymy nową, wyregulujemy i będą... O, właśnie muszę cofnąć. I będą wtryski wszystkie gotowe. Tylko jeszcze powkręcam i pozakładam pod te pokrywki wszystkie nowe podkładki. I tyle. Nagrywa się?
Tak.
O, i teraz, drodzy widzowie, jak mamy nowe końcówki, to trzeba to wszystko wypłukać, bo tam jest taki smar jakiś konserwujący, czy tam klej i o, musi to wszystko luźno chodzić. Musi być wypłukane. O, tero ta, tero będzie. A patrzcie to. Czyli trzeba mu zwiększyć ciśnienie. No i teraz już mamy wyregulowaną, tylko jak jest nowa końcówka, to delikatnie zwiększamy tak prawie pod 200, bo ona siądzie później, nie? Poczekaj, weź no. No puknij dobrze, o, pokaż, jak to idzie. Mocno, o. No, dawaj. O, tak jak teraz, no. Puknij ze dwa razy, o. O, tak, jeszcze raz. O, teraz tak. Potrzebuję jakiś klucz udarowy, chyba se muszę wziąć do domu. O, ten wezmę. O, do kieszeni. <laughs> No i mamy już 6 wtrysków gotowych, także tutaj się udało. Podkładki wszystkie wymienione. A pokażemy wam jeszcze na jakichś tych szmelcowatych, jak pryska. Którego bierzemy? Dawaj tego wkręcimy. Właśnie stary wtrysk, jak na przykład on psikał. <laughs> No i zobaczcie, drodzy widzowie, tak naprawdę z tego silnika zostały tylko dwa wtryski. Te cztery wtryski są od tamtego mojego silnika, <laughs> czyli z 12 wtrysków tylko te 6 udało się zrobić i są pięknie wyregulowane, wszystko jak należy, nowe uszczelki i tutaj jeszcze musiałem przełożyć te końcówki, ale w tych wtryskach te końcówki, bo tutaj były, o, była inna rurka zupełnie, bo była rurka, tutaj mamy właśnie ten stożek, a przy tych wtryskach była ta rurka na śrubę po prostu przelotową, nie? No i co? No tutaj trzy końcówki mamy wymienione, te trzy są jeszcze w bardzo dobrym stanie, także mogą być. Nie trzeba tego wymieniać. Wszystko jest ustawione. Na tych trzech jest minimalnie wyższe ciśnienie niż na tych, bo one trochę, że tak powiem, siądą, no i się ciśnienie wyrówna. Także co, bierzemy się za zakładanie tego, nie? No i poczyściłem sobie wczoraj jeszcze wszystko. I teraz tak, takie pytanie dla Was i piszemy w komentarzach. Dwie nowe końcówki dajemy po zewnątrz. I w jakim celu to tak dajemy? Odpowiadajcie w komentarzach. Czyli na pierwszym i na ostatnim będą nowe końcówki. No i tu w środek którąś wsadzimy. Możemy wkładać. O. Wpadła ładnie, ładnie wpadła. Siedzi. Dobra. No i w jakim celu my to tak robimy? Co? Wpadła ładnie? Ładnie. Siedzi, siedzi, dobra. O. No i dobra. Wszędzie nowe gumeczki, nowe uszczelniacze, uszczelka, wszystko będzie jak należy. Dobra, kolejny.
Ładnie leży, ładnie. Tam oczywiście te gniazda, wszystko wyczyszczone. O. Dobra. No i dobra. To mamy skręcone. Teraz ten przewodzik. Przewodzik, wężyk. Cyk, cyk. Czyli tu musimy odkręcić od tamtej głowicy. To założymy, pokrywa i koniec. I odpalamy, zobaczymy, jak na tych nowych wtryskach działa maszyna. No i co? Smarujemy, zakładamy uszczelkę i pokrywę klawiatury. I odpalamy. Zobaczymy, jak to chodzi na tych nowych wtryskach. Nowych, wyregenerowanych. Uszczelkę mam korkową. Takie teraz standard. Tamta fajna była, ale ją tam ktoś nawet źle założył, to widzieliście, nie? Din, din, din. Dobra. Tylko teraz dobrze, żeby założyć. Cyk, cyk, cyk. Podwracać. Co tu się porobiło? To nie od tego <laughs> chyba. Nie no, od tego, ale... O, coś takiego musi być. Tu kołeczek, tu kołeczek, tak, tak jak teraz, dobra. Czyli zaczynamy tu, o. Tak jak się przyklei, to tylko później się pokrywę położy. I wiadomo, że jest dobrze. A na pokrywie niekoniecznie tak może być, jak będzie. Bo się gdzieś przesunie i jest problem. O, tu jeszcze, o. Dobra.
No i będziemy mieli. Tu drugi raz posmarujemy po zewnątrz. I jest git. No i teraz pokrywę zakładamy. Wycelować ładnie. I śruby. I będzie gotowe. O. No i uwaga, uwaga, mamy wszystko złożone. Paliwa podpompowałem. Jeszcze dla pewności. Damy trochę. No i odpalamy. Zobaczymy, jak to na tych nowych wtryskach po regeneracji, jak to będzie pracować. No coś tu teraz paliwo przedtem ciągło, a teraz coś znikło to paliwo. Tam przelewem leci? A widzicie, nie leci przelewem. No i dobra, zakręcę go, bo tam jeszcze powietrze pewnie jest i zobaczymy, co to będzie. Uwaga, uwaga. Dobra. Popaliwa trochę dostał.
Zapalił tak nie?
Jeszcze chwilę, no. No i co? Nakameruję jeszcze raz, bo kliknąłem kamerkę, ale nic się nie nakamerowało. No i o, myślałem, że to już leciało, a jednak nie leciało, jak odpaliłem. No i dygniemy go jeszcze raz. Dobra. Uwaga, uwaga. I to kopcenie jest duże, jak jest zimny, nie?
No i znowu oczy od tego dymu łzawią, no ale powiem wam tak, nie widać jakiejś znaczącej różnicy, ale jeszcze zobaczymy pompę, bo mam pompę, założę tą drugą pompę i może jeszcze coś będzie z zaworami, no nie wiem, bo tak to kopcenie na początku jest duże, nie? Jak zimny. To tak mi się wydaje, że tak nie powinno być. No wtryski są na pewno dobrze już, nie? Może będzie głowica jeszcze, no nie wiadomo. Ale wszystko się okaże.
Dobra, drodzy widzowie, szczęśliwego nowego roku, wszystkiego dobrego w tym nadchodzącym 2025. Spełnienia marzeń, no i zdrowia przede wszystkim chciałem wam życzyć. No i na zakończenie roku macie taki bonus z wymiany wtrysków i chwilę chodzącego SW400. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Myślę, że przyszły rok też będziemy działać ostro. No i co? I dziękuję za oglądanie, za subskrybowanie kanału, także jestem bardzo wdzięczny. I jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dzięki za oglądanie. Pozdro.